Coś poszło nie tak. Postanowiłem sobie, że prócz Zwifta w tym roku, w tym okresie, powiedzmy to zimowym, będę wychodził na zewnątrz częściej, ale musi być spełniony choć jeden warunek: albo będzie słonecznie, albo będzie bezwietrznie, albo będzie ciepło. No to dzisiaj mam takie wrażenie, że żaden z tych warunków do końca nie jest spełniony, ale chociaż połowicznie. Bo zimno nie jest, jest 6,3 stopnia, ale też troszkę wieje. No i jest prawie słonecznie. Albo w zasadzie tak sobie to tłumaczę. Ale tam się coś przebija. Więc może uratujemy ten dzień. Może ten wiatr przewieje te chmury. Wiecie co? Teraz zaczął się już ten okres, kiedy jeżdżąc na rowerze niestety możecie spotkać bardzo dużo buraków. A co wy sobie myśleliście? Że jakich buraków? A skąd w ogóle taki pomysł, żeby jeździć więcej na dworze? No po pierwsze jest to o wiele przyjemniejsze niż jazda na trenażerze. A po drugie, potem po takiej zimie jak wychodziłem na zewnątrz, to zazwyczaj była gleba, bo zapominałem się wypiąć. No i też technika jazdy była w fatalnym stanie. Słońce wychodzi już za chmur, więc ogień. Połamałem uchwyt do GoPro, który miałem na klatce piersiowej. Bo mimo wszystko jest zimno, a plastik w takiej temperaturze jest średnio elastyczny. Mimo że był to oryginalny uchwyt z GoPro, no to nie wytrzymał.
Wiem jednak, że zimą pojawi się problem, a mianowicie marznące stopy, bo o tyle, o ile na razie wystarczą ochraniacze na buty, no to wiem, że jak temperatura spadnie w okolice zera, no to te ochraniacze już nie będą wystarczające. Ale mam na to dwa pomysły, którymi się może podzielę. Może nie dzisiaj. Poczekam na dostawę. Mówiąc czekam na dostawę, to tak. Jeden pomysł leci do mnie z Chin, a po drugi pójdę do Decathlonu. Ten pierwszy z Chin, trochę zdradzę, wydaje mi się, że może być wtopą, ale jak to rzeczy z AliExpress, niskobudżetową wtopą. Aczkolwiek w drugim pomyśle z Decathlonu pokładam nadzieję i myślę, że jak będzie to działać, to sprzedam wam ten patent. Nie jest on wcale taki oczywisty. Modrzew europejski. Niestety wiem, że za chwilę jednak trzeba będzie się przeprosić ze Zwiftem, bo grudzień to na pewno będzie taki okres, znaczy na pewno. Mam nadzieję, że nie, aczkolwiek no niestety wydaje mi się, że będzie tak jak zwykle, czyli mokro, deszcz ze śniegiem, śnieg, deszcz, plucha, zimno, błotno, wietrznie. No nie będzie fajnie. Ale muszę wam powiedzieć, że na rowerze już jestem 2 godziny i 40 minut. I pomimo tego, że średnia temperatura to jest około 5-6 stopni, to w stopy zaczyna mi być powoli zimno. Oczywiście to nie jest takie zimno, które dyskwalifikuje jazdę, ale teraz nie o tym. Mam kolejny pomysł na to, żeby polepszyć komfort stóp, ponieważ teraz zastosowałem coś takiego na rękach. Też nie odkrywcze, wiem o tym, ale zaraz wam pokażę. Tylko momencik. O, jest ok. Na cebulkę. Mam dwie rękawiczki. Wyjadę w las po szutrach, to w zwykłych rękawiczkach mnie trochę może wytrząść. Więc założyłem normalne, a pod nie rowerowe, długie. I normalnie mam czerwone ręce, ale to nie jest zimna, tylko z tego, że jest mi po prostu w nie bardzo ciepło. I też nie mam spoconych rąk, więc to dlatego, że te rękawiczki są materiałowe, a nie jakieś neoprenowe i przepuszczają normalnie powietrze. Więc ręka się wentyluje, ale jest mi ciepło. Więc może dwie skarpetki, trzy skarpetki. Nie no, żartuję, ale dwie. Plus mój patent, który wam niedługo zdradzę. I może się zaraz okazać, że trzeba będzie sprzedać ten trenażer. Ja tak o tym trenażerze cały czas, ale to dlatego, że na przykład rok temu, jak kończył się sezon rowerowy, to i zaczynał Zwiftowy czy trenażerowy, bo różne platformy teraz już są do wirtualnej jazdy, to w zasadzie się nie mogłem trochę tego doczekać. No bo widziałem duże plusy w jeździe w Zwifcie, dalej widzę na Zwifcie, dalej widzę. No bo formę tam się jednak robi i to ciężko temu zaprzeczyć. No ale jakoś w tym roku nie sprawia mi to tyle radości, co w poprzednich latach. Dlatego usilnie szukam alternatywy. Czy alternatywy? Alternatywa jest jedna, dwór. Tylko tak, żeby to było przyjemne, a nie żebym nie zamarzał. Niby można wyjść na godzinę na rower i wtedy nie trzeba właśnie jakichś dziwnych ulepszeń, żeby w stopy czy w ręce było cieplej, no bo przez godzinę powiedzmy, że nasz organizm, jak będzie to dosyć intensywny trening, nie zdąży się wyziębić.
No zwłaszcza jak ta kadencja i to tętno będzie wysokie, ale wyjście na rower na godzinę, ściąganie tego roweru mimo wszystko z tego trenażera, ubieranie się w te warstwy. Jak ja już się ubieram, to już jestem cały mokry, zanim wyjdę na zewnątrz. No i jazda przez godzinę trochę traci sens dla mnie, dlatego bardziej mi chodzi o takie długo, kilkugodzinne, kilku albo dwu, trzygodzinne wyjścia na rower. No i szukam rozwiązań. Bym zapomniał. Dzięki takiej jeździe długodystansowej zimą dalej sobie można bezkarnie jeść góralki, trzybity, snickersy w nieskończoność. A może by tak zacząć morsować, to wtedy poprawi się krążenie w teorii. Chyba to o to chodzi. Między innymi odporność i zima na rowerze to będzie pestka. No, trzeba to rozważyć. Jakbym znalazł jakiegoś kompana albo namówiłbym żonę, to może. No nie wiem. No ale tak po dłuższym namyśle, który trwał 2 minuty, no to chyba spróbuję. Przed chwilą z ciekawości aż wyciągnąłem telefon i przeczytałem, że podczas zimnych kąpieli wydzielane są endorfiny, czyli hormon szczęścia. Tak nie wydaje mi się, żeby to była do końca prawda. Nie wiem, czy bym był szczęśliwy. Słońce już powoli zachodzi. Trzeba wracać. Ale 90 parę kilometrów udało się zrobić.
Także koniec moich dywagacji na temat kilku tematów, które w sumie łączą się w jedną całość. Czyli że na rowerze człowiekowi przychodzą do głowy przeróżne pomysły. I tak to zostawię. Na razie.